Cześć wszystkim, witajcie w mojej nowej serii Minecraft na Survival. Tak, robimy sobie nowy świat na przetrwaniu. Takie tam. Ja często ginę i wolałbym właśnie nie ginąć. No, zrobimy sobie jeszcze tak. I zrobimy sobie nowy świat. Ogólnie moim celem jest znalezienie dużo, dużo diamentów. Tak, bardzo dużo. Wow, wow, wow. Osiągnięcie zdobyte, dobra. Idziemy do naszej skrzynki, w której się tylko... Aha, tutaj leżała pochodnia. Spoko. Sobie je weźmiemy. Bo u mnie trudno jest z węglem, jak zawsze. Tak, u mnie zawsze jest trudno z węglem. O. Weźmiemy sobie skrzynkę. I jej zawartość. O, mięsko. Mięsko by się przydało. No, jak na razie mamy jakieś mięsko. Wow. Jeśli macie jakieś lagi, to przepraszam, ale niezbyt mam takie coś, że mogę nagrywać i nic się nie stanie. Skończył mi się na tobie miecz, dlatego zginiesz, a ty spadniesz. Bum, bum, bum! Tak! Bum, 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 bum. Aha. O, od razu już. Kamień, spokojnie, spoko. Wszystko dobrze, bo już jest kamień, a... Ui, kamień. Jeśli ktoś ma jakieś... No, jakąś ma serię, że na przykład właśnie na survival lub coś, to byłbym wdzięczny, jakby mi powiedział, doradził coś, bo no, jak ja nagrywam na survival, to się spytam też kogoś, nie? Bo się okaże, że zaraz tu coś źle robię i no i co? Źle zrobię, a potem wszyscy będą mi pisać: ty, co ty tam zrobiłeś? Przecież to się robi tak i tak. Wszyscy mi by wytykali. A ja nie chcę, żeby mi nikt mi wytykał. Więc nie wytykajcie mi, jak coś źle zrobię.
Bo ja naprawdę, ja się nie znam, przyznaję. Ja się nie znam, to ja przyznaję. Tak, mówię, że się przyznaję. Węgiel. Dobra, już nie jest tak trudno, bo jest węgiel. Ścinki są ogólnie, bo mam słaby komputer, więc kto ma ścinki, to przepraszam, ale ja nic nie mogę zapobiec. No. O, już słyszę jakieś moby. Czyżby to tu gdzieś blisko? Może to tam na dole? Duży cave do zwiedzania, <laughs> ale ja jeszcze nie mam nawet itemów, bo mam dwa żelaza, nic z tego nie zrobię, chyba że miecz i pójdę tam koksem, ale nie myślę, że będzie potrzebne mi już jakieś coś mocnego. Zrobimy sobie parę rzeczy i będziemy cisnąć. Crafting, jak to zawsze. Może pierwszy piecyk. Ogólnie pewnie się pytacie, dlaczego ja nie mogę tak normalnie, tylko muszę tak to myszką robić, bo no, dlatego, że coś mi się stało z Minecraftem. Tak. Coś mi się z Minecraftem stało. Więc jeśli macie jakieś ścinki tylko dlatego, no to przepraszam, to nie moja wina. Ale no, surowy kurczak zasługuje na trochę czegoś. Surowy kurczak mianuje się najlepszym kurczakiem świata. No to idziemy cisnąć. Zostawię tutaj. Moje patyczki, nie. Au. Jedzenia mało mam. Jak to ja? Jak to ja? Ja po prostu lecę i No. Wyjdźże mi z tej wody. Ło! Już. Już. Gdzieś chyba jak byłem pod wodą, to widziałem żelazo. Ale gdzie ono? Ja lubię żelazo. Bardzo lubię żelazo. Nie, nie lubię tam iść na dół. Nie, nie lubię dołu. To gdzieś tu było żelazo. Smutno mi. Było tu żelazo. A się okazuje, że nie ma. Potem się okazuje, że... Bo ja nie chciałem nigdzie iść, a się okazuje, że akurat idę właśnie do tych pająków. No jak mówię. A! Lagi. Dobra, ja mam nowe lagi. Już mnie tu nie... Czy ja słyszę slajma? Dobra. Boję się, bo to jest survival, a jak teraz zginę... Nie, to jest... Bo ja myślałam, że jest to hardcore. Jak zginę, będzie smutno. Tak, ogólnie dlatego, że ja nie chcę zginąć. Pierwszy odcinek i już dead. Tak. To by było naprawdę jakieś... Nie wiem. Dziwne. Pierwszy odcinek i już dedam. Tak. To jest właśnie to. Hop. Jak zrobimy żelazne rzeczy, no to już idziemy od razu na jakieś cave'y, na jakieś coś. No już jesteśmy na cave'y. Ale to są takie sobie cave'y. Mi chodzi o prawdziwe cave'y. Wow. Ale miałem farta. Miałem takiego laga, że... Teraz nam się wbij na górę. No świetnie. Nigdy wiem, nie kop nad i pod sobą. Ja zrobiłem wyjątek, bo ja jestem pro. Tak. Elo, elo. Ela, gdzie jesteś? Nie. Tak, kłania się właśnie mój parkour. Ja! Ha! Mój parkour. Ha! Ha!
Co? No i mam mięso. Moje mięso jest dobre, bo moje mięso to moje mięso. Moje mięso to moje mięso, a moje mięso to moje mięso, więc nie ma się co sprzeczać. Robimy sobie hełm ze skórki. O! Tak, czapę mamy. Tak, mamy ładną czapkę, nie? O! Mamy czapkę? Mamy ładną czapkę. A jeszcze z takim mieczem. No i już. O, cio, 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 cio. Kurczę. <laughs> Nie jem tego sobie kurczaka, bo tak to wygląda, jakbym go nie jadł, to normalnie to go jem. Nie. Powiedzcie mi, jeśli wiecie akurat, powiedzcie mi, jak ja mam nagrać frapsem jakąś piosenkę. Bo chciałem wam tu jakąś piosenkę wstawić, a nie mogę, bo fraps. Bo fraps mi nie nagrało. Ja tu marnuję parę godzin, minut i tak dalej, żeby wam tu jakąś piosenkę, a nie mogę. No. Ogólnie to właśnie tak jest. Survival. Spada mi głód. Nie cierpię survival. Bo spada mi głód. Tak, już się powtarzam. Zaczyna mi powoli odbijać. Noc się robi. Szybko noc się robi. Nie. Zbieramy, zbieramy nasz crafting table. Szybko, żelazo przytapia się tak. Moje żelazo, tak. Moje. O! Szybko, biegniemy, biegniemy. O, do naszego domku. Takiego chwilowego. Tak, to będzie nasz domek. Jej, mamy domek pierwszy. Pierwszy domek, tak. Już się cieszę, mamy pierwszy domek. No co prawda to nie jest taki fajny pierwszy domek, ale jest jakiś domek. Weźmiemy sobie piecyk. Ogólnie będę jakieś krótkie odcinki robił, więc może zrobimy koniec odcinka pierwszego. No już mamy dobrze żelazo, jakieś coś. No dobra. To my widzimy się w następnym odcinku na Survival. Tak. Nie wiem, dlaczego to powiedziałem. <laughs>